Pozwolę sobie rozpocząć dzisiejszy nasz webinar. Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Daniel Wysocki, jestem kierownikiem działu cyberbezpieczeństwa w firmie advatech. Miło mi wszystkich powitać. Cieszy mnie to, że tak duże grono uczestników mamy na tym webinarium. Widać, że cyberbezpieczeństwo i szeroko rozumiana sztuczna inteligencja no, przyciąga uwagę i, i jest też tematem takim szeroko rozpoznawalnym również. Także jest to, jest to o tyle fajne, że możemy dzisiaj porozmawiać naprawdę o wyjątkowym rozwiązaniu, bardzo ciekawym rozwiązaniu. W ramach krótkiego wstępu, proszę Państwa, no, żyjemy w takich czasach, gdzie kiedyś wydawało się, że ogólnie rozumiana sztuczna inteligencja czy wykorzystanie algorytmów nauczania maszynowego było przyszłością, było widziane tak naprawdę tylko i wyłącznie gdzieś w filmach science fiction. Dzisiaj jest to technologia, która jest ogólnie dostępna, ogólnie dostępna dla wszystkich. I mówiąc dla wszystkich, mam na myśli także w kontekście cyberbezpieczeństwa dla przestępców. Jako integrator różnych rozwiązań widzimy, że żeby tak naprawdę efektywnie sobie poradzić z różnego typu zagrożeniami, które są coraz częstsze, ataki są coraz bardziej zaawansowane i coraz bardziej destrukcyjne, wymagane są rozwiązania, które wykorzystują najnowsze technologie. Najnowsze technologie po to, żeby w tym ciągłym wyścigu zbrojeń być o krok do przodu. I zauważyliśmy, że tego typu rozwiązania właśnie jak Cryptomage, o którym dzisiaj będziemy mówić, przedstawiciela tutaj w postaci Jarka, który przybliży nam temat e, tych rozwiązań, e, świetnie się do tego sprawdzają, świetnie się w tym sprawdzają, świetnie się do tego nadają. E, przede wszystkim dlatego, że potrafią odciążyć analityków bezpieczeństwa, przyspieszają analizę danych, przyspieszają detekcję i pozwalają w sposób taki efektywny zarządzać ryzykiem i zarządzać po prostu różnego typu incydentami bezpieczeństwa. Także zapraszam do, do dzisiejszej prezentacji. Zaraz oddam głos Jarkowi. Gdyby jeszcze raz jakby były jakieś problemy z komunikacją, obrazem, proszę dawać znać. W razie pytań oczywiście będzie też sesja pytań i odpowiedzi na sam koniec. Gdyby pojawiły się jakieś pytania na bieżąco, proszę zadawać też na czacie, odniesiemy się do nich na sam koniec. Dziękuję bardzo. Jarek, oddaję głos.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Danielu, dziękuję bardzo za ten wstęp. Tak jak Daniel powiedział, reprezentuję firmę Cryptomage.
Jest to polska firma i dzisiaj będziemy mówili na temat N D R-a, czyli Network Detection and Response. Jest to sonda do wykrywania anomalii i ataków sieciowych. Moje dzisiejsze spotkanie z Państwem niejako chciałbym podzielić na dwie części. W pierwszej części opowiem na temat naszej firmy, na temat naszego rozwiązania, czym tak naprawdę jest ta sonda, do czego ona służy, jak może ułatwić Państwu obronę przed cyberatakami. Natomiast w drugiej części wejdziemy w głębiej, wejdziemy w tą sondę i pokażę <laughs> Państwu panel i, i tak naprawdę będzie to możliwość do zobaczenia właśnie już, już na żywo żywej struktury, żywego panelu, także tak, tak to sobie widzę i tak jak Daniel wspomniał, na końcu, jeżeli będą pytania, mam nadzieję, że będą, będę się starać do nich, do nich odnieść i jeszcze coś tam uszczegółowić. Oczywiście zawsze, zawsze zapraszam, jeżeli byłaby taka potrzeba, zapraszam do kontaktu z Advatechem bądź bezpośrednio z naszą firmą. Wtedy, wtedy w jakiś sposób będziemy jeszcze, jeszcze poszerzać tą Państwa wiedzę, już taką, nazwijmy to, indywidualnie z każdym, z każdym z Państwa. Także nie przedłużając, zacznijmy nasze dzisiejsze spotkanie od, od pewnych takich podstawowych informacji dotyczących nas, naszego, naszego rozwiązania.